Cześć przyjaciele! Jednym z charakterystycznych problemów Aurisa jest częste przepalanie się żarówek. Istnieją również skargi dotyczące jakości materiałów wewnętrznych. Na przykład szybko wyciera się kierownicę, wyciera tapicerkę poduszki siedzenia kierowcy, po lewej, a z przycisków schodzi farba. Warto dodać, że po zmianie stylizacji, od 2015 roku, Toyota poprawiła jakość niektórych tworzyw sztucznych. Stały się nie tylko trwalsze, ale i przyjemniejsze w dotyku. Ponadto dostępny jest nowy system multimedialny i odpowiadający mu panel sterowania klimatyzacją. Modernizacja wpłynęła również pozytywnie na wygląd. Przykładowo przednia część zaczęła wyglądać bardziej dynamicznie. Najbardziej niezawodnym wyborem wśród jednostek benzynowych jest silnik pierwszy 6 Valvematic o mocy 132 km. Właściciele i mechanicy chwalą ten silnik z rodziny ZR. Regularna konserwacja i prawidłowa eksploatacja pozwalają bez problemu pokonać ponad 400 tysięcy kilometrów. Później zdarzają się przypadki przepalenia uszczelki pod głowicą bloku. Na tym tle trwałość bazowa 1,33, 99 km, nieco gorzej. Na przykład po od 150 do 200 km czasami wzrasta zużycie oleju. Pamiętaj, że w tym silniku można stosować wyłącznie olej o lepkości 0W20. Jeśli chodzi o silnik turbo pierwszy 2 turbo 116 km, który pojawił się w 2015 roku, jak dotąd nie słychać nic o poważnych problemach. Jest to zrozumiałe, wiele samochodów przejechało nim zaledwie od 60 do 100 km. Jeśli chodzi o diesle, wiele ciepłych słów można usłyszeć o pierwszy 4D4D. Cześć przyjaciele, szukasz używanego samochodu? Warto zwrócić uwagę na stronę CARME Pro. CARME Pro to duży katalog samochodów, silniki, skrzynie biegów, a najlepsze jest to, można znaleźć informacje o awariach dowolnej części. Absolutnie wolny. Wejdź na stronę CARME Pro i dowiedz się o wszystkich możliwych słabych punktach używanych samochodów. W swoim poprzedniku silnik ten przechodził liczne akcje serwisowe, natomiast w Aurisie drugim rzadko zawodzi. Niezły jest też 2-litrowy turbodiesel, któremu nie przeszkadzają już deformacje ścianek cylindrów na skutek przepalenia uszczelki pod głowicą, typowe dla jednostek z lat 2006 do 2012. Istnieje również silnik pierwszy 6D4D opracowany przez BMW. Pojawił się w 2015 roku, ale już miał szereg niedociągnięć. Na przykład słabe koło pasowe amortyzatora. Znane są także przypadki rozciągnięcia łańcucha rozrządu, typowy problem w silnikach diesla BMW. Należy pamiętać, że trwałość napędu mechanizmu dystrybucji gazu w dużym stopniu zależy od jakości oleju i regularności jego wymiany. Model zawiera również hybrydę. Jest to połączenie 1,8-litrowego silnika benzynowego i silnika elektrycznego. Pod względem trwałości, zużycia paliwa i kosztów utrzymania Auris II Hybrid zasługuje wyłącznie na pozytywne recenzje.
Ta wersja jest idealna dla miast, w których częściej można korzystać z trybu odzyskiwania energii. W spokojnym rytmie silnik spalinowy spala około 5 litrów na 100 km. Jeśli mówimy o potencjalnych słabościach wersji hybrydowej, to silnik benzynowy, silnik elektryczny, konwerter i skrzynia ECVT w ogóle się nie psują. Bateria zwykle wytrzymuje od 350 do 400 km. W wersji hybrydowej raz w roku należy sprawdzić i w razie potrzeby oczyścić dopływ powietrza do wentylatora akumulatora. Znajduje się w kabinie pod siedzeniem, po lewej stronie w obszarze stóp. Pokładowe urządzenia elektryczne są trwałe. Wystarczająco trwałe i zawieszenie. Osłabienie hamulca postojowego to problem znany z poprzednika. Zwykle choroba występuje po 80-100 tysięcy km. Naprawa polega na demontażu, czyszczeniu i serwisowaniu mechanizmu. Z czasem może pojawić się luz w układzie kierowniczym, a podczas jazdy po nierównych nawierzchniach może być słyszalny dźwięk pukania. Powodem jest zużycie drążka kierowniczego spowodowane wilgocią. Jeśli znasz awarię innego modelu, koniecznie napisz o tym.